Witam serdecznie, dzisiaj chciałem pokazać, jak w ustawieniach telefonu ustawić wyłączanie, włączanie telefonu. Oczywiście można ustawić jak kto chce, godzinowo na przykład. Aby ustawić yy, te yy, właśnie ten czas, który mamy w telefonie, żeby się nam wyłączał, należy wejść przepraszam, należy wejść w informacje i pamięć, informacje i pamięć, sterowanie ruchem, nie, st- może nie, jeszcze inaczej. O, włączanie, wyłączanie naszego telefonu i mamy tak, włączymy i mamy licznik. Wyłączanie po, po, patrz, mamy licznik, który możemy ustawić sobie jak chcemy, na przykład, i ustawiamy sobie licznik. Ja na razie nie będę tego włączał na przykład, znaczy już mam włączone, ale ustawiamy sobie, pokażę wam, ustawiamy sobie licznik tego naszego zegara i klikamy OK. Mamy ustawione na o, patrzcie. I tak samo i tak samo go tu włączamy. Też na tą samą godzinę. I mamy już włączone. Następnie można sobie wy, można sobie włączyć powiadomienia, kiedy mamy codziennie powiadamiać, codziennie. I w tym momencie telefon nam się, jak mamy już yy, ustawione, to telefon nam się o tej godzinie wyłączy i włączy.
Jeżeli mamy to włączone, a jeżeli chcemy wy... Patrzcie. Patrzcie, jeżeli mamy włączone ten yy, fu- włączenie funkcji wyłączenia, włączenia telefonu, to możemy poczekać chwilę, aż nam się odliczy i wyłączy. A jeżeli chcemy na przykład sobie wyłączyć tę funkcję, bo na przykład yy, ja tylko pokazuję wam, jak to działa, to następnie wyłączamy tę funkcję i już gotowe. Nie musimy czekać, aż się nam wyłączy. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie, cześć.